A teraz już Basia pewnie tutaj nam opowie więcej o tej tajemniczej, nie wiem, aplikacji, programie ResiYou, do czego go możemy wykorzystać tak naprawdę.
Jasne. E, czy widać mój ekran może już?
Już widać.
Dobrze. E, masz rację, Mariusz, bo tak w sumie sami jak opowiadamy o ResiYou, to nazywamy to platformą, narzędziem, programem. E, to może jak zwał, tak zwał. W każdym razie jest to na pewno coś, co pomaga nam bardziej świadomie e, tworzyć program ochrony, planować poziom pozostałości podczas zbioru, no i pomaga nam sprostać wymagania odbiorców, bo wiadomo, że te wymagania są czasami dosyć restrykcyjne. A ten, a to narzędzie pomaga nam właściwie w, w czasie rzeczywistym odpowiedzieć na pytanie, jakie będą pozostałości w owocach, które będziemy zrywać dosłownie za moment. Do tej pory oczywiście było to dosyć trudne do zrobienia, bo wiadomo, że niektórzy posiłkowali się jakimiś tabelami, jakimiś wykresami, e, które mniej więcej nam przybliżały, e, jak wygląda rozpad substancji w czasie. Natomiast ResiYou jest narzędziem, jest, jest to właściwie sztuczna inteligencja, która no, ma w swojej bazie danych naprawdę ogromną ilość wyników z badań pozostałości, badań laboratoryjnych. Dodatkowo zaciąga dane z najbliższej stacji pogodowej, więc zbiera dane pogodowe, które są, no, które dotyczą danego pola. I to wszystko razem pozwala na przeliczenie, no i przekazanie nam takiej predykcji, no my to nazywamy predykcją, czyli takiej prognozy poziomu pozostałości w, na dzień, który tak naprawdę sobie żądamy. Może być to dzień zbioru, ale może być równie dobrze każdy dzień, który sobie gdzieś tam określimy. To, co Tomek również przed momentem powiedział, w naszym, w naszym narzędziu są nie tylko substancje z produktów firmy Bayer, ale dziewięćdziesiąt pięć procent substancji, które są zarejestrowane w truskawce w tym momencie i cały czas kolejne się również pojawiają. Więc no, najczęściej dostaję pytania, które dotyczą właśnie, no tak, no ale to pewnie te, te tylko wasze produkty tam będą. Nie, nie, w, w ResiYou liczymy pozostałości również innych produ- produktów konkurencyjnych i mamy dobre, mamy naprawdę w tym dobre wyniki. <clears throat> Drodzy Państwo, już może nie, nie będę tego pokazywała w prezentacji, ale chciałabym przejść do, do strony, bo po zakupie tego, tego narzędzia, tego produktu, każdy z Państwa będzie mógł się zalogować na stronę. Tutaj otrzymujemy w odpowiednim mailu hasło, logujemy się na stronę właśnie resiyu kropka com.
Najlepiej z poziomu komputera. Na razie jeszcze mamy tą aplikację właśnie w formie, w formie aplikacji takiej na komputer, więc raczej jednak trzeba usiąść w fotelu i wpisać dane. Drodzy Państwo, aby, aby stworzyć taką predykcję, taką prognozę, najpierw musimy założyć działkę. Więc musi, znajdujemy tutaj w lewym, w lewym górnym rogu miejsce załaduj dane. W Polsce dane wprowadzamy ręcznie, bo jak na razie nikt nie używa systemów do zarządzania gospodarstwem, w którym, który moglibyśmy zintegrować z tym programem. Gdyby ktoś z Państwa używał takiego systemu, oczywiście prosimy o kontakt. Bardzo chętnie będziemy integrować ResiYou razem z takim narzędziem do zarządzania gospodarstwem. Drodzy Państwo, nazywamy działkę, musimy określić dane G P S, to bardzo ważne, abyśmy właśnie określili dobrze miejsce, w którym tą naszą uprawę prowadzimy, no bo dzięki temu te dane pogodowe no, będą bardziej dokładne. Określamy, czy to pole otwarte, czy tunel. Uprawa. Na razie tutaj w systemie mamy truskawki, brzoskwinie, nektaryny, winogrona, ale tak naprawdę w Polsce system działa, jest przetestowany, sprawdzony dla truskawek. No bo brzoskwinie czy też winogrona, chociażby stołowe, no nie mają tak dużego znaczenia. Wybieramy sobie truskawkę, wybieramy odmianę, na przykład Allegro. Musimy wybrać datę sadzenia, musimy ją określić oraz datę początku kwitnienia. Jeżeli wpisujemy te dane przed kwitnieniem, to wpisujemy jakąś tam przybliżoną datę, no i szacowaną powierzchnię działki i szacowany plon. Ja już tak sobie tego wpisywać wszystkiego w tym momencie może, a, może, no dobrze, wpiszmy jakąkolwiek datę sadzenia, niech będzie styczeń. A, kwitnienie, załóżmy, niech się zacznie teraz w kwietniu. A, powierzchnia jeden hektar, szacowany plon niech będzie dziesięć. E, dobra. E, drodzy Państwo, ja już sobie przygotowałam trochę wcześniej, żeby było nam łatwiej. W momencie, kiedy już ustalimy, ustalimy to pole, założymy tą działkę, musimy wpisać dane dotyczące naszych zabiegów. Ja te, ja te zabiegi już, już wpisałam, ale możemy tak, żeby pokazać, o co chodzi, bardzo prosto wpisuje się zabiegi. Musimy ten zabieg nazwać, czyli musimy określić, czy jest to zabieg rzeczywisty, czyli taki, który odbył się w przeszłości, bądź też odbył się dziś, a, czy, albo czy jest to zabieg symulowany. Zabieg symulowany to taki zabieg, który planujemy, który, o którym myślimy, żeby go wykonać w przyszłości. To może być jutro, może być za tydzień, może być za miesiąc, ale wtedy tworzymy symulację. Ważne jest, abyśmy określili datę zastosowania, dawkę wody, oczywiście jednostkę dawki wody, no i produkt. Tutaj mamy, jak sami Państwo widzą, naprawdę mnóstwo produktów, które są zarejestrowane w truskawce, dawkę produktu, no i jednostkę dawki. Także te zapisy są naprawdę bardzo proste, a poza tym, jak już stworzymy taki program, to możemy go również eksportować sobie do, do programu Excel i tam te wszystkie zapisy będą już też, możemy je mieć, możemy je wydrukować, możemy je wtedy użyć na przykład do, do jakiejś certyfikacji. Ja, drodzy Państwo, tak żeby, żeby było szybciej, zaplanowałam, że ósmego kwietnia wykonaliśmy zabieg Movento, trzynastego kwietnia Mospilanem pod kątem kwieciaka, tutaj dwudziestego kwietnia była Frupika, bo tu już, już myślimy, prawda, o, o kwitnieniu. I do tego również zaplanowałam sobie w symulacji zabieg Luną Sensation pojutrze, tak, dwudziestego siódmego kwietnia i później drugiego maja jeszcze na przykład Switch. I e, ja już akurat, e, ja już akurat stworzyłam, e, stworzyłam e, nasze prognozy. Każdy z Państwa e, może również sobie takie prognozy stworzyć po wpisaniu danych. Oczywiście e, kupując tą aplikację, kupujemy pewną ilość prognoz, pewną ilość przeliczeń. Dlatego ważne, abyśmy jak najwięcej wpisali na raz i później to przeliczyli, bo te prognozy są ważne przez następne dwieście dni, ale w momencie, w którym dopisujemy jakiś nowy zabieg, to oczywiście zmienia już postać rzeczy i wtedy będziemy musieli już tworzyć nową prognozę. Natomiast jeżeli tu sobie stworzymy program zabiegów, które już miały miejsce, program symulacji, które planujemy, możemy je jak najbardziej przeliczyć. No i teraz oglądamy symulację. Drodzy Państwo, to są symulacje na dzień dwudziestego kwietnia, bo, bo wtedy był, były wykonywane ostatnie zabiegi, ale prze-, przerzućmy sobie tutaj na tego dwudziestego piątego, kiedy to, kiedy tu jesteśmy. I jak Państwo widzą, jeżeli chodzi o standardy, tutaj możemy sobie wybrać, tu na przykład wybrałam akurat Lidla, a, który jest dosyć restrykcyjny, ale możemy również wybrać na przykład europejskie M R L-e. I jak widać, jesteśmy w stanie sprostać jak najbardziej M R, poziom, najwyższemu dopuszczalnemu poziomowi w, w Europie. Natomiast właśnie kiedy zmienimy sobie ten, te wymóg, te wymogi, na przykład, no, na przykład na, na Kaufland, e, widzimy, że może być ciężko ze spirotetramatem, bo e, pomimo, że mamy tutaj te dwadzieścia trzy procent, system, system nam alarmuje, że istnieje pewne pra-, prawdopodobieństwo, że możemy przegro-, przekroczyć te zadane przez Kaufland trzydzieści trzy procent poziomu najwyższej dopuszczalne, naj, najwyższego dopuszczalnego poziomu. Tutaj możemy sobie oczywiście zmieniać, zmieniać daty, dla których, w których chcielibyśmy zrywać te truskawki, więc wszystko jest bardzo proste. Dorzućmy do tych zabiegów, które miały miejsce, te symulacje, które planowałam dla przyszłości. I sytuacja wygląda w ten sposób. Dla drugiego maja, bo drugiego maja zaplanowałam tą ostatnią symulację. I jak Państwo widzą, jedynie ilość substancji, które są wykryte, dzieli nas od sprostania, wyma- sprostania wymaganiom Kauflandu. Tutaj czasami w śladach pojawiają się nam substancje, nazwy substancji, które system oblicza na mniejsze niż, um, niż um, poziom oznaczalności, a ten poziom oznaczalności przy, najczęściej przyjmowany jest jako zero przecinek jedna setna P P M. E, Także tak by wyglądało. Tu możemy sobie również porównywać nasze, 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 znaczy nasze prognozy, bo tutaj mamy porównaną sytuację, w której te zabiegi rzeczywiste, czyli te real, porównujemy z, z symulacją. To akurat wiele nam nie zmienia, bo mamy, mamy tylko dwie, natomiast gdyby było, na, gdyby było więcej, widzielibyśmy więcej różnic. To są akurat najważniejsze, najważniejsze rzeczy, które dotyczą samego działania ResiYou. Gdyby Państwo byli zainteresowani tym, tym produktem, to zachęcam do wejścia na stronę firmy Bayer. Tutaj wystarczy wpisać na stronę, znaczy na, do sklepu internetowego firmy Bayer, bo tylko w ten sposób można ten produkt kupić. Wystarczy wpisać ResiYou Bayer i myślę, że tutaj to bardzo łatwo się nam wyszuka. Zakup może być tylko wykonany przez internet. Oczywiście korzystamy z tego sklepu jak z każdego innego sklepu internetowego, czyli wybieramy sobie tutaj jedną z licencji. W Polsce mamy dostępne dwie licencje. Jedna to taka, która ma dziesięć predykcji, a druga to taka, która ma ich dwadzieścia. To zależnie od tego, jakie Państwo planują, jak dużą ilość tych przeliczeń Państwo planują. Natomiast myślę, że przy takim rozsądnym użytkowaniu tego, tego produktu, tak jak mówiłam, przy wpisaniu wszystkich swoich założeń, jak najbardziej ta mniejsza licencja będzie w zupełności wystarczająca. No i cóż, po zakupie otrzymują Państwo fakturę, a w ciągu maksymalnie dwóch dni roboczych, najczęściej jest to kilka godzin, ale dzieje się to manualnie, więc nasi koledzy z Hiszpanii wysyłają Państwu dane do logowania. No i tak naprawdę tutaj byłoby, byłoby to już wszystko z mojej strony.